Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę Informacje. Narcyz to oszust. Narcyz używa różnych sztuczek, trików, oszukuje, używa manipulacji, używa perswazji, używa przekazu podprogowego, by ludzie uwierzyli w coś, co nie jest prawdziwe, w coś, co nie jest prawdą. Narcyz maluje obraz siebie samego, który nie jest zgodny z faktami, który nie jest zgodny z rzeczywistością. Narcyz będzie stosował sugestie mające na celu wskazywać określone fakty lub sytuacje, wiedząc o tym, że go to nie dotyczy, że nie ma to z nim żadnego związku. Narcyz oszukuje cię poprzez zwodzenie i podstęp. Celowo sprawia, że w coś wierzysz, w coś, co nie jest prawdziwe. Sprawia, że w to wierzysz, robi tak dla własnego zysku, dla własnych korzyści. Celowo daje ci złudne wrażenie, fałszywe wrażenie. Narcyz oszukuje cię, byś wierzył, że masz z nim coś wspaniałego. Sprawia, że wierzysz w to, że macie zrozumienie, porozumienie, układ. Narcyz zarzeka się, że ma coś do zaoferowania, coś, co może przynieść ci korzyści, coś, co będzie dla ciebie sprzyjające.
Wmawia, że ma coś, co możesz docenić. Decydujesz się zaangażować, zainwestować. Decydujesz się oddać swój czas, swoje wysiłki, starania. Decydujesz się oddać swoją energię i pieniądze na ten konkretny cel, oczekując zadowalających rezultatów. Oczekujesz, że będzie warto, że będzie to ważne i znaczące. Oczekujesz, że będzie miało to takie znaczenie, jakie temu przypisujesz. Oczekujesz, że będzie tak ważne, jak jest ważne dla ciebie. Dlaczego nie miałbyś określać tego jako znaczącego i ważnego? Narcyz jest bardzo przekonywujący. Używa perswazji. Sprawia, że wierzysz, czy to poprzez argumentację, czy to poprzez pokusę. Sprawia, że wierzysz, że otrzymasz zwrot swojej inwestycji i tu właśnie zaczynają się problemy. Zaczynają się problemy, chociaż narcyz był bardzo przekonywujący. Sugerował, że ma coś do zaoferowania, że ma tak wiele do zaoferowania. Wiele rzeczy, które przyniosą ci korzyści. Narcyz zaangażował się w relację z tobą tylko i wyłącznie z tego powodu, że to ty miałeś coś do zaoferowania. Narcyz chciał czegoś, co ty miałeś do zaoferowania. Narcyz przyciągnął twoje zainteresowanie, przyciągnął twoją uwagę tylko dlatego, że chciał uczestniczyć, chciał brać udział w tym, co ty miałeś do zaoferowania. Narcyz wiedział, że nie zainteresujesz się kimś, że nie zainwestujesz w kogoś, kto nie może ci nic dać w zamian, kto nie jest zdolny do tego, by odwzajemnić to, co ty dajesz.
Dlatego też narcyz cię oszukiwał, zwodził, kłamał na temat swoich możliwości, zdolności, kłamał co do swojej osobowości. Sprawił, że uwierzyłeś, że dostaniesz zwrot ze swojej inwestycji. W zależności od celu, w zależności od sytuacji, jest jeszcze jeden trik, którym narcyz lubi się posługiwać. To bardzo drapieżna i wyzyskująca taktyka, lecz jest również bardzo skuteczna. Właśnie dlatego narcyz się nią posługuje. Narcyz wykorzystuje przewagę nad twoimi słabymi punktami. Wykorzystuje przewagę nad twoimi słabościami. Bierze na cel twoją samotność. Bierze na cel trudną sytuację rodzinną czy finansową. Twoje niepewności, problemy ze zdrowiem. Narcyz wykorzystuje brak wiedzy czy świadomości, brak informacji. Narcyz nie posiada sumienia. Jest tak skupiony na własnych celach, na sobie, że nawet nie bierze pod uwagę tego, jak to wpłynie na ciebie. Narcyzowi chodzi tylko o to, czego on chce, a ty masz to, co on chce. Dlatego zrobi wszystko, co w jego mocy, by wydobyć to z ciebie, by to wyłudzić, by to wykraść, wykorzystać. Narcyz odgrywa rolę kogoś, kto jest czarujący, wyjątkowy, wspaniały, charyzmatyczny. Odgrywa rolę kogoś, kto jest bardzo przekonywujący. Poprzez to zyskuje twoje zaufanie, twoją sympatię, zyskuje twoją pewność. Jest taki wystarczająco długo, by móc pozyskać to, co chce, by móc wydobyć z ciebie to, co chce. Zaczynasz zdawać sobie sprawę z tego, że nic o czym mówił. Nic, co sugerował, co obiecywał, nie spełniło się, nie zrealizowało. Nic się nie zmaterializowało. Dochodzi do konfrontacji, a wtedy czujesz się źle, czujesz się winny lub zawstydzony, nawet z tego powodu, że zdecydowałeś się poruszyć ten temat, z tego powodu, że miałeś oczekiwania, z tego powodu, że cokolwiek od niego oczekiwałeś. Narcyz sprawia, że czujesz się tak, jakbyś nie był tego wart, jakbyś na to nie zasługiwał. Sprawia, że czujesz się tak, jakbyś nie zasługiwał na nic wartościowego, na nic znaczącego, na nic istotnego. Jest tak niezależnie od tego, ile zainwestowałeś w narcyza, ile siebie zainwestowałeś w taką relację. Narcyz może cię nawet przekonać, że po prostu musisz być cierpliwym, że musisz być bardziej cierpliwym, że musisz poczekać jeszcze odrobinę dłużej, lub też może cię przekonać, że musisz zainwestować więcej swojego czasu, więcej swoich zasobów. W taki sposób narcyz zarządza twoimi oczekiwaniami. Używa pustych, fałszywych obietnic. Narcyz sprawia, że wierzysz, że w przyszłości czeka na ciebie jakaś nagroda. Jeśli tylko będziesz cierpliwy, jeśli nadal będziesz poświęcać swój czas, swoją energię, lecz niezależnie jak długo będziesz pozostawać z narcyzem, nic nigdy się nie zmienia. Żadne obietnice się nie materializują, nie spełniają się. Narcyz rozczarowuje cię tak często, że rozczarowanie staje się normą. Spodziewasz się, że narcyz nie spełni twoich oczekiwań. Spodziewasz się, że narcyz nie spełni twoich nadziei, a to pomaga mu nawet bardziej. Gdy zaczynasz oczekiwać mniej, coraz mniej od narcyza, to uchodzi mu na sucho coraz to więcej i więcej.
Podczas gdy już zainwestowałeś cały swój czas i wszystkie swoje środki, zasoby w narcyza, nie chcesz wtedy odejść. Nie chcesz zaakceptować tego, że zainwestowałeś cały swój czas, całą swoją energię, wszystkie swoje starania, wysiłki, pieniądze, uczucia i emocje. Zainwestowałeś to wszystko w coś, co nigdy się nie zwróci w taki sposób, w jaki przyniosłoby ci to korzyści. Nie zwróci się to w taki sposób, w jaki oczekiwałeś. Chcesz wierzyć w kłamstwa narcyza. Chcesz w niego wierzyć. Chcesz wierzyć, że jeśli jeszcze chwilę wytrzymasz, poczekasz, to będzie warto. Myślisz, że to będzie warte tego wszystkiego, przez co przeszedłeś. Cały ten ból i cierpienie, które musiałeś wytrzymać, musiałeś przetrwać. A narcyz o tym wie. Wie, że to się dzieje w twojej głowie, w twoim umyśle. Narcyz wie, że jesteś całkowicie, totalnie zraniony, rozczarowany. Narcyz wie, że jesteś skłonny uwierzyć we wszystko. Nadal masz nadzieję, nadal czegoś oczekujesz, nadal pragniesz przyszłych wydarzeń. Dlatego właśnie narcyz używa manipulacji, używa pustych, fałszywych obietnic. Narcyz gra na twoich emocjach, gra na twoich uczuciach, gra na tym, że masz nadzieję. Nadzieję odnośnie przyszłości, odnośnie innego rezultatu, zmiany. Narcyz chce ciebie przekonać, że pozostawanie z nim, że jego urok, siła, atrakcyjność w jakiś sposób przyniosą ci korzyści lub też ochronią cię przed otoczeniem, przed niebezpieczeństwem, przed światem zewnętrznym. Ma to na celu uwięzienie cię, ma to na celu uzależnienie cię. Narcyz chce sprawić, żebyś poczuł się tak, jakbyś nie mógł odejść, jakbyś nie mógł wszystkiego zacząć samemu od nowa, od początku.
Jest to tak zaprojektowane, by sprawić, byś poczuł się niezdolny do życia bez narcyza. Koszta pozostawania z narcyzem znacznie przewyższają korzyści. Straty przewyższają zysk. Im bliżej jesteś narcyza, im bardziej na nim polegasz, tym bardziej stajesz się uwięziony. Tym bardziej narcyz cię wykorzysta i pozbawi twoich środków, twoich zasobów. Gdy dowiedziałeś się już, z kim masz do czynienia, gdy wstrzymujesz się z inwestycją, z poświęcaniem swojego czasu, swoich środków, zasobów, to narcyz przenosi się do innego źródła zasilania, do kogoś innego, a cały cykl, cały proces zaczyna się od początku. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.